Nowy zestaw z LEGO Monkie Kid wygląda niesamowicie. Na światło dzienne wyszły nowe zestawy na chiński Nowy Rok. Zacznijmy od mecha z Monkie Kid. Sam mech prezentuje się znakomicie. Zawiera on wiele detali. Długą pałę, którą trzyma w obu rękach. Zbroja wygląda bardzo stabilnie. Znajdziemy również 6 doskonałych minifigurek. Małpkę, głównego bohatera i można powiedzieć, że potwory, które są dopracowane w 100%. Premiera w 2023 roku. Cena i ilość klocków nieznana, tak jak w kolejnych przypadkach. Gdy pojawi się więcej informacji na ten temat, poinformuję Was o tym. Kolejny zestaw. Jest to zestaw na chiński Nowy Rok, który będzie się teraz opierał o króliku. Drzewo, które wygląda niepozornie. Dynie w tym zestawie są zastosowane cudnie. Teraz przejdźmy do najlepszych zestawów w tym odcinku. LEGO stwierdziło, że postanowi nam zrobić trofea na nowy chiński rok. Jest to bardzo ciekawy pomysł, który moim zdaniem wyszedł im cudownie. Ma to ogromny klimat i wykonanie też jest na bardzo wysokim poziomie. Bardzo możliwe, że zakupię te trofea, bo wygląda to naprawdę pięknie. Dajcie znać, czy Wam też się to podoba. Teraz ten największy i dla mnie najpiękniejszy zestaw w tym odcinku. Jest to taki trochę pociąg, który jest podzielony na 3 wagony. W pierwszym znajdziemy ogromną maskotkę królika i człowieka w tym stroju. W drugim znajduje się duży bęben, który uderza osoba. Natomiast w trzecim znajdziemy tak naprawdę wagon wypełniony dużymi klockami Lego, a na szczycie tego znajduje się zielony smok. W tym zestawie znajdziemy około 15 minifigurek i to bardzo ciekawych, z wieloma detalami. Dajcie znać, czy zakupicie ten zestaw, bo dla mnie jest to must have. Do następnych odcinków, trzymajcie się i cześć.